Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony BikeMaster. Dawno się tak nie widzieliśmy w takim top 10 na moim kanale, bo po prostu myślę, że wyczerpałem dużo tematów, ale dzisiaj postanowiłem powtórzyć porównanie 10 propozycji ciekawych od 1500 do 2000 zł na rowery crossowe, będą to rowery crossowe, czyli rowery nie do końca górskie, takie bardziej trekkingowe, ale z małym nastawieniem na jakieś tam ścieżki, kamienie, trochę wyboje, ale głównie to takie raczej spokojne przejażdżki. Rowery o wygodnej geometrii, bardzo ciekawe sprzęty. Taki pułap cenowy w rowerach crossowych już był na moim kanale, ale na prośbę jednego z moich widzów postanowiłem ten odcinek odświeżyć. Bardzo serdecznie pozdrawiam widza i lecimy z tematem. Pierwszą moją propozycją jest Marin San Rafael DS 700C z 2018 roku, wyprzedaż. Bardzo fajny rower, ja jestem fanem Marina. Piękne ramy, naprawdę bardzo piękne, leciutkie ramy, bo jak wiadomo, rama to jest serce roweru. Bardzo ładne prowadzenie linek, częściowo wewnętrznie i jedna linka idzie dołem, czyli też tak ładnie to wygląda. Amortyzator Suntour Next, czyli taki ścieżkowiec sprężynowy, to będzie ciężki widelec, ale w zupełności wystarczający. Będzie też w ogóle jeden rower w zestawieniu ze sztywnym widelcem, co przekłada się bardzo znacząco na wagę. Roweru jest wtedy lżejszy, no ale widzimy, no Marin to jest solidna marka, dobre komponenty, na przykład opony Schwalbe Smart Sam. Tak, amortyzator z blokadą, co warto nadmienić. Osprzęt będzie to zupełnie wystarczająca mieszanka Turneya, jakaś tam Acera, bardzo ładna kaseta. No i tyle Wam mogę powiedzieć właściwie. Bardzo dobry rower za 1500 zł na hamulcach tarczowych mechanicznych, które też moim zdaniem każdemu, ale to każdemu wystarczą, bo nie jest to rower do jakichś tam trialowych szaleństw, ale no będzie to po prostu bardzo ciekawa propozycja. Ten rower nie podaje nam tutaj sprzedawca wagi, ale będzie to na pewno lekki rower, bo Marin słynie z produkcji świetnych ram. Druga propozycja moja za dosłownie 20 zł drożej jest to Kants CRS 1200. Hydraulika, tak, no ten rower wyróżniają hamulce tarczowe hydrauliczne w tej cenie, które nie będą jakoś po prostu hiper lepsze od mechanicznych, ale będą lepsze. Po prostu ten miękki skok, kto jeździł na hamulcach hydraulicznych, ten wie. I kto zacznie jeździć, ten się przekona.
I hamulce te mają wiele zalet, ale czy to jest naprawdę tak aż mega potrzebne, to nie wiem, zwłaszcza że mamy tutaj amortyzator Suntournex bez blokady, z taką zwyczajną ramę z linkami prowadzonymi u góry. Osprzęt dobry, bo mamy tutaj tą nowszą Acerę z systemem Shadow, która będzie nam świetnie trzymać tą przerzutkę i nie będzie ona nam skakać, ale też tym rowerem raczej się nie szaleje nigdzie w terenie. No po prostu poprawny osprzęt, wystarczający w zupełności, do wszystkiego Wam wystarczy. Hamulce te hydrauliczne są Shimano, czyli nie powinno być z nimi żadnych problemów. Zobaczmy sobie tutaj, bo bardzo mnie to ciekawi, ile ten rowerek waży. No tutaj mamy wszystko tak, 24 przełożenia, czyli 3x8. Większość tych rowerów będzie miało właśnie 3x8. Co my tutaj mamy? 15,2 kg. Zwrócę uwagę, bardzo ciężki rower. No naprawdę, rama to jest serce roweru, wymieniać ją to tak jakby robić przeszczep serca, także to się nie opłaca, jak się kupuje rower za te właśnie 1500 zł, to się nie opłaca wymieniać w nim ramę, a ta rama jest po prostu ciężka. Kanz zrobił tutaj ciężką ramę, 15,2 kg. Pokażę Wam z czystym sercem rower niemalże o 2 kg lżejszy, albo i nawet ze sztywnym widelcem, bo będzie ze sztywnym widelcem, o 4 kg lżejszy, naprawdę, taki już troszeczkę Wam tutaj spoileruję, ale no zobaczcie, naprawdę, naprawdę rama ciężka. Jeżeli komuś zależy na osprzęcie w tej dolnej granicy cenowej, ok. I na hamulcach hydraulicznych, ok. Ale ja bym wybrał Marina, bo tamten osprzęt nie będzie dużo gorszy, będzie dobry, też wystarczy. Możecie nawet nie odczuć różnicy, a wagowo odczujecie różnicę, bo Marin może być 2 kg, 2,5 kg lżejszy. Także no, jeżeli komuś zależy, ok, na hydraulice, ok. No. Kanz CRS 1200 za 1519 zł. Propozycja trochę nieopłacalna teraz może się wydawać na pierwszy rzut oka. Lapierre Cross 100 za 1575 zł. Rower bardzo podstawowy, amortyzator bez żadnej blokady, V-brake'i zwykłe. Ładna rama, co prawda, zwrócę uwagę, linki prowadzone częściowo dołem, częściowo górą, ale piękna rama, mi się bardzo białe rowery podobają. Osprzęt bardzo podstawowy, mamy jeszcze tutaj przestarzały wolnobieg. Z tyłu taki turnejek, z przodu też taki turnejek, korby turneja, więc co jest w tym rowerze takiego fajnego? Zaraz Wam pokażę, co jest w nim fajnego. Fajna jest w nim waga. Kilogram lżejszy od Kanza, 14,2 kg. No nie jest to może coś takiego super, bo Marin może ważyć tyle samo albo i mniej, a będzie miał dużo lepszy osprzęt. Tu już jest różnica odczuwalna. Więc co jest w tym rowerze takiego super? No moim zdaniem, jeżeli ktoś po prostu szuka takiej można powiedzieć francuskiej awangardy, no bo wiecie, Lapierre, taka niespotykana firma, to okej. Nie do końca osprzęt, nie do końca też super waga, ale od Kanca lżejszy. No to ciekawa propozycja. Tu będziemy mieli też 7 biegów zamiast 8. Także no, i jeszcze przestarzały wolnobieg. Części, pamiętajcie, można sobie wymieniać, a ładna, lekka rama zostanie. Także no, propozycja warta rozważenia. Lapierre Cross 100 za 1575 zł. Tutaj propozycja od naszego Rometa, czyli Orkan Trójka LTD. Rower świetny. Dobry osprzęt, dobra rama. Patrzcie, dobry amortyzator, bo ma blokadę z kierownicy Suntour Next, czyli taki ścieżkowy amortyzatorek. Hydrauliczne hamulce, korba Suntoura, też do Tourney, z tyłu Alivio. Już to jest chyba, to już jest kaseta, tak. I Romet oferuje naprawdę fajny rower. Powiecie, że ta blokada z kierownicy to zbędny bajer, bo tym rowerem się nie szaleje gdzieś tam. Ale jest i producent dba o to, żeby to było i to jest super, mi się to bardzo podoba, to jest mega praktyczne, ja to mam w swoim rowerze i naprawdę to się bardzo przydaje, uwierzcie mi, że po prostu jednym kliknięciem sobie blokujecie amortyzator gdzieś tam na podjeździe czy na asfalcie. Waga, no sporo, pewnie przez te hamulce hydrauliczne, względem Lapierre to jest nawet więcej. Prawie 15 kg, 14,8. Nie jest to najmniejsza waga, ale rower opłacalny bardzo, jeśli chodzi o pewne kompromisy, czyli osprzętowo-wagowy kompromis z dobrą ramą, z której powinniście być zadowoleni. Naprawdę ciekawa propozycja. Już trochę drożej, bo 1700 już złotych mamy takiego oto fajnego Rometa Orkana trójkę. Kolejny rower w tej samej cenie z kobiecą geometrią, przygotowany dla pań. Kolejny Marin. Marin San Anselmo DS3. Bardzo fajny rower. Prawda, mi się tutaj w nim trochę nie podoba taka całkiem prosta kierownica, ale rower ma kobiecą geometrię, taką po prostu wygodniejszą. Bardzo ładny rower na świetnym osprzęcie, opony Schwalbe Smartsam. Super, na pewno leciutka rama Marina. Suntour Next amortyzator z blokadą, hamulce tarczowe hydrauliczne. Naprawdę piękny kolor nawet. Korby XCR-a, no osprzęt też dobry, nie będziecie z niego, będziecie z niego zadowoleni. Hydrauliczne hamulce, tak jak mówię. Wszystko to wygląda ładnie, pięknie.
Tak, XCR korby, no. Bardzo ładna kaseta, taka złota. Shimano Alivio z tyłu. Super rower, opłacalny w tej cenie bardzo, tylko ciekawe, ile on waży. No nie wiem, tutaj nie jest napisane, ale ja ufam Marinowi, wiem, że ten rower ciężki na pewno nie jest. Także bardzo fajna propozycja za 1700 zł. Marin Sun. To jest Marin San Anselmo? Tak, San Anselmo DS3. Super rower, specjalnie dla pań. Bardzo dobra propozycja. Tutaj coś niepozornego, Lazaro X-Force V4 Lady. Jeżeli pewnie wpiszecie Lazaro X-Force V4 Men, to będzie po prostu rower z męską geometrią, ale ja wam tutaj pokażę na przykładzie tego. Rower naprawdę zaskakująco bardzo dobry. V-brake'i, ale V-brake'i Tektro. Amortyzator Suntour NVX z blokadą też z kierownicy, czyli to co w Romecie. Osprzęt, świetny osprzęt. To jest korba Alivio, ja już widzę, że to jest korba Alivio z Octalinkiem. Manetki Alivio. Naprawdę super, super rower. Tak, to jest korba Shimano Alivio ze świetną technologią Octalink, przerzutka przednia Shimano Deore, czyli naprawdę super osprzęt. Z tyłu też Shimano Deore i ja jestem bardzo zadowolony. Ja mam w swoim rowerze tą przerzutkę. Super, naprawdę, ona jest tak sztywna, tak dobra. Pytanie tylko, czy to jest w ogóle Wam potrzebne, jeżeli kupujecie taki rower crossowy. Tak, kaseta bardzo ładna, naprawdę super rower, który zobaczymy, ile on waży, czy to będzie jego wada, czy może zaleta. Waga tego roweru to jest zdecydowanie jego duża zaleta, 14 kg. Zobaczcie, o 1,2 kg lżejszy od Kansa, a wcale nie na gorszym osprzęcie, wręcz na troszeczkę lepszym, tylko że bez tych hamulców hydraulicznych, ale z dobrymi V-brake'ami. No i naprawdę, naprawdę świetny rower w tej cenie, zaskakująco bardzo dobry, jeżeli komuś po prostu nie zależy na marce. Mój kolega ma właśnie Lazaro Generation V2 Men już ponad rok i jest bardzo zadowolony. Niepozorny rower, ale bardzo opłacalny, lekki, fajny. Na pewno będziecie zadowoleni za te 1750 zł. Idziemy już w górę, 1870 Kants Maestro Deore. Tak, Kants. Osprzęt dobry, fajny. Suntour NVX z blokadą tym razem tutaj. Też V-brake'i. Kaseta Shimano HG, Shimano Deore. Tak, tutaj też Alivio z technologią Octalink, czyli tak samo jak w tamtym Lazaro. Dobre V-brake'i, raczej to będą V-brake'i, ale dobre. Piasty Shimano. Tam w Lazaro mieliśmy jakieś tam piasty LRO. Tektro hamulce. Rower fajny, dobry osprzęt, ale patrzcie na to.
No niestety Kanc się chyba lekkich ram robić nie nauczy. 15 kg. Ciężki klocek. No niestety Kanc się tutaj nie popisał. To nie jest tak, że w tej cenie warto walczyć o każde 0,1 kg, o każde 100 gram, o każdy gram. Nie, ale 2 kilo, pokażę Wam, to już będzie różnica, tak? Rower naprawdę fajny pod względem osprzętowym, ale wagowym już nie bardzo, a jak wiemy, to rama jest ciężka, tak? No, ta kancowa rama, widzimy tutaj, to są naprawdę ciężkie rzeczy. Jeżeli komuś zależy na tych Deorkach, na tym Octalinku, proszę bardzo, ale wagowo rower ciężki. No i też wcale nie najtańszy. Kellys Cliff 90. Rower super. Zaraz Wam powiem dlaczego. Hamulce hydrauliczne są. Amortyzator Suntour Nex z blokadą jest. Ładna rama, naprawdę ładna rama Kellisa. Jest z linkami, co prawda górą prowadzonymi, ale bardzo ładna rama jest. Fajny osprzęt, naprawdę altusik z kasetą, korba XCMA, to Wam w zupełności wystarczy. Rower naprawdę bardzo fajnie się prezentuje, ale jeszcze lepiej się prezentuje jego waga, 13,5 kg. Niemalże 2 kg lżejszy od tego pierwszego Kanca. Zobaczcie, to jest naprawdę fenomenalna waga, jeśli chodzi o ten przedział cenowy. Super rower, naprawdę za 1900 zł jest naprawdę mega moim zdaniem, na fajnym osprzęcie. No i po prostu no, bardzo opłacalny rower, 1900 zł ja bym rozważył bardzo poważnie. Propozycja świetna. Kellys Cliff 90. Lekki, fajny rower. Crosswind Torpedo, marka niepozorna, ale jak już wiemy po Lazaro wcale nie musi być marka. Rower na wspaniałym osprzęcie, może się wydawać. No, osprzęt to osprzęt, on jest naprawdę dobry. Suntour NCX, blokada z kierownicy, hydrauliczne hamulce, linki prowadzone dołem. Rower o takiej wygodnej, można powiedzieć kobiecej geometrii. Bardzo fajnie regulowana zoomowska, czyli też bardzo dobra zoom, bardzo dobra kierownica, hamulce Tektro. Wszystko fajnie, świetnie. Rower tak fajnie się prezentuje, ładny. No trochę tam mieszanka Tourneya, właśnie tutaj Deore. Shimano Deore, świetna przerzutka, jak mówiłem. Kaseta i właśnie ten Remote Speed Lockout, czyli blokada z kierownicy. Ile rowerek waży? 1900 zł to już jest dosyć dużo.
Rower 14,5 kg waży, to jest dobry wynik moim zdaniem. Naprawdę dobry. Tutaj zachodzą pewne kompromisy, bo te hamulce też pewnie trochę ważą, no ale w Kellysie potrafili to zrobić kilogram lżej. Dobra propozycja, z taką wygodną geometrią, niską ramą dla może troszkę niższych osób. Świetny rower, naprawdę Was zadowoli. No hamulce Tektro, wszystko tutaj jest naprawdę super i rowerek też w miarę lekki, także no 1900 zł Crosswind Torpedo. Tutaj taka propozycja alternatywna. Prawie 2000 zł, 1950 Wheeler Cross 6.3. Mamy to wszystko, czego trzeba, ale ten rower się niczym nie wyróżnia. Hydrauliczne hamulce, Shimano Acera, mieszanka Acery jest tutaj z takim Tourneyem, Altusem. Blokowany amortyzator też z blokadą, no regulacja kierownicy, ale no niekoniecznie tak niczym się nie wyróżnia, bo tutaj mamy akurat amortyzowaną sztycę, co jest też dosyć ciekawe. Rower naprawdę fajnie się prezentuje, zwłaszcza że ta sztyca amortyzowana nie wystąpiła w żadnym dotychczas. Ile tutaj on nam waży? No nie wiem, czy nam tu producent poda. Może się wstydzi, ale może wcale nie ma czego, bo Wheelery to są naprawdę dobre rowery. Powiem Wam szczerze, że chyba to będzie lekki rower, ale nie jestem wcale pewien. Jeżeli komuś zależy na komforcie, amortyzowana sztyca super, ona jest droga w rzeczywistości, jeżeli byśmy chcieli dokupić. Osprzęt też super, naprawdę dobra propozycja już w górnej granicy cenowej. Ostatnia propozycja moja, będzie jeszcze jeden na sztywnym widelcu rower, ale ostatnia hardtailowa propozycja, czyli z przednim widelcem. 2100 zł, GT Transeo 3.0, możecie go znaleźć gdzieś tam też taniej pewnie. Mówię Wam, że on będzie gdzieś jeszcze trochę taniej za 2000, może znajdziecie. Ale no, moim zdaniem warto dopłacić. Piękna rama GT Triple Triangle, czyli te trzy trójkąty. Dobry osprzęt, naprawdę dobry osprzęt. Ta starsza Acera, ale ona daje radę. Też korba z technologią Hyperdrive bodajże Acery albo Altusa. Amortyzator NVX z blokadą, hydrauliczne hamulce, widzimy, no po prostu super. Ta rama tutaj bardzo ładnie, tutaj możemy sobie dać jakąś sakiewkę. Ja już widzę, że ja bym tutaj walnął taką fajną sakiewkę z miejscem na telefon i w ogóle. No rower piękny i tutaj niestety nie mamy podanej wagi, ale to będzie lekki rower. GT po prostu słynie z świetnych ram i to będzie leciutki rower. Na przecenie on jest, także myślę, że bardzo, bardzo warto taki GT Transeo 3.0 za około 2200. Naprawdę super propozycja.
Ostatni rower, taki wyglądający bardzo klasycznie, Romet Mistral z U-brake'ami i bardzo szosowymi aspiracjami. U-brake'i to są te hamulce takie szczękowe, ja je nazywam U-brake'i, bo jak są V-brake'i, mogą być i U-brake'i. Schwalbe CX Comp opony. Rower ma szosowe aspiracje, ma sztywny widelec, przez co no naprawdę zobaczycie zaraz jego wagę. Shimano Claris, czyli świetny szosowy osprzęt, dużo lepszy od Tourneya. Naprawdę, Shimano Claris, jeżeli chcecie rower szosowy, to wymiata z tych takich tańszych osprzętów szosowych. Linki bardzo fajnie prowadzone. Ten widelec nie będzie karbonowy, będzie aluminiowy, ale jest naprawdę dobrze, zwłaszcza kiedy spojrzymy na osprzęt, tak, ale na wagę. 11,4 kg, 4 kg lżejszy od Kansa, prawie że 1/3. <laughs> Czyli że no naprawdę super leciutki rower. Ja bym szczerze mówiąc chyba bardziej wolał coś takiego bardziej z trochę terenowymi aspiracjami, ale jeżeli bardziej jeździcie po asfalcie, bo ja nie mówię, że ten rower się nie nadaje gdzieś tam w szuter, on przejedzie jakąś leśną ścieżkę czy coś, bo on się do tego nada, ale lepiej się będzie czuł na asfalcie z tym szosowym osprzętem 2x8 Clarisa. Tutaj dużo mamy tego Clarisa, mamy manetki, przerzutki, korby Clarisa, także no jest dobrze, jeżeli komuś zależy na szosowych aspiracjach, szosowym osprzęcie, ale mimo wszystko rower crossowy. No i waga też tutaj będzie bardzo zadowolony. Tym optymistycznym akcentem się z Wami żegnam. Jeżeli będziecie chcieli jakiś top 10, zapraszam. Jeżeli ktoś ma pytanie, zapraszam, proszę pytać. No, myślę, że przedstawiłem Wam godne rozważenia, ciekawe propozycje. No i co? Jeżeli będziecie chcieli jakieś top 10, no to do zobaczenia w następnym. I wkrótce pojawią się filmy, także śledźcie kanał.